W progu stoi jesień. Stoi cicho, w oddechu chłodnego wiatru, w zapachu mokrej ziemi i dogasających liści. To jest jej czas, czas graniczny, kiedy światło dnia kuli się i ustępuje przed długą nocą. W tę noc granice, które tak starannie budujemy za dnia, między domem a światem, między życiem a snem, między pamięcią a zapomnieniem, stają się cienkie, jak pajęcza nić. W tę noc otwieramy drzwi nie tylko po to, by wpuścić do izby wieczorne powietrze. Otwieramy je dla gości, którzy nadchodzą z bardzo daleka, prowadzeni światłem ognia i siłą naszej pamięci. Przybywają bezszelestnie, stawając w progu naszego świata i czekają na zaproszenie. Czekają na szept. To noc, w której cień rzucany przez płomień jest gęstszy niż zwykle, a cisza między uderzeniami serca zdaje się zawierać w sobie głosy tych, których już nie ma. To święty czas spotkania, w którym przeszłość staje się teraźniejszością, a zmarli siadają do stołu z żywymi. To ja, Szeptun. Witamy was w prastarych szeptach. Aby zrozumieć tę noc, musimy najpierw wejść w świat, który ją zrodził. Musimy cofnąć się w czasie tak daleko, że jedynym światłem staje się ogień na prastarym palenisku, a jedyną prawdą jest szept przekazywany z pokolenia na pokolenie. Zapomnijcie o tym, co wiecie. Pozwólcie, by wasze oczy przywykły do mroku, w którym cienie tańczą jak żywe istoty, a cisza jest gęsta od niewypowiedzianych imion. Dla dawnych Słowian, naszych przodków, śmierć nie była murem, o który rozbijało się życie. Nie była końcem pieśni, lecz jedynie zmianą tonacji. Była raczej bramą, przejściem, głęboką i niebezpieczną transformacją. Wierzyli, że dusza, opuszczając stygnące ciało, nie znika w nicości, lecz rozpoczyna podróż. Podróż trudną i pełną zasadzek, na której czyhały byty nieprzychylne zagubionym wędrowcom. Szeptano, że istota ludzka nie ma jednej prostej duszy, lecz składa się z wielu części, niczym dobrze spleciony powróz. Jedna była tchnieniem życia, które wracało do wiatru i przyrody, inna zaś cieniem pamięci, przechowującym charakter i wspomnienia. Po śmierci wszystkie te elementy musiały zostać prawidłowo odprawione, by bezpiecznie dotrzeć do celu. Dlatego tak wielką wagę przykładano do obrzędów pogrzebowych. Każdy lament, każda ofiara, każde słowo było jak mapa, jak pochodnia dana duszy na drogę. Żywi poprzez modlitwy i rytuały pełnili rolę ich przewodników i opiekunów w tej niebezpiecznej, granicznej wędrówce.
Kraina, do której zmierzały dusze, nosiła nazwę Nawia. Samo to słowo, prastare, twarde, pachnące surową ziemią, oznaczało trupa, zmarłego. Nie było w nim pocieszenia, była prawda o ciele, które zostało. Niektórzy mówią, że w jego rdzeniu drzemie jeszcze starsze echo, słowo oznaczające łódź, co maluje przed oczami obraz duszy przeprawiającej się przez mroczną, podziemną rzekę, ostateczną granicę światów. Ale Nawia nie była miejscem kary, nie była ognistym piekłem chrześcijaństwa, gdzie płonęły potępione dusze. Wyobrażano ją sobie jako rozległą, wilgotną, wiecznie zieloną łąkę u korzeni drzewa kosmicznego. Była to kraina chtoniczna, podziemna, ale pełna życia na swój własny, inny sposób. To stamtąd brała początek wilgoć, która poiła ziemię, to tam kryły się źródła płodności. W tym podziemnym królestwie, które było jednocześnie schronieniem i źródłem mocy, panował Weles, boski pasterz. Nie bóg śmierci na wzór ponurego Hadesa, lecz opiekun dusz. To on, niczym pasterz swoje najcenniejsze stado, wypasał dusze zmarłych na tych wiecznie zielonych, podziemnych pastwiskach. Gdy dusza krewnego po trudach podróży docierała wreszcie do Nawii, przechodziła ostatnią, najważniejszą transformację. Z bycia duchem konkretnego ojca, matki czy dziadka, z bycia indywidualnym wspomnieniem, stawała się częścią potężnego, anonimowego kolektywu przodków, dziadów. Traciła swoje imię, by zyskać święty tytuł. I nie były to już bierne dusze czekające na sąd, lecz aktywni, potężni strażnicy rodu. To oni byli pierwotnymi właścicielami ziemi. Żywi byli tylko jej chwilowymi dzierżawcami, gośćmi we własnym domu. Dziady czuwały nad płodnością pól, szeptem wiatru mówiły zbożu, jak ma rosnąć. Czuwały nad zdrowiem bydła, odganiały choroby. Od ich przychylności zależał los całej wspólnoty. Zaniedbanie ich kultu, zapomnienie o uczcie groziło straszliwymi konsekwencjami. Suszą, która spęka ziemię, chorobami, które zdziesiątkują stada, głodem zaglądającym do każdej chaty. Oddawanie im czci, pamięć wyrażona w darze z chleba i miodu zapewniało dobrobyt. Dlatego uczta dziadów nie była jedynie sentymentalnym wspomnieniem. Była kluczową transakcją kosmologiczną, odnowieniem prastarego paktu między pokoleniami. Była negocjacją z siłami, od których zależało przetrwanie. Żywi nie karmili zmarłych z litości czy żalu. Składali ofiary u samego źródła życia, za pośrednictwem swoich przodków, którzy teraz stali się jego strażnikami.
Każdy okruch chleba, każda kropla miodu upuszczona na ziemię nie była stratą, lecz inwestycją. Była symbolicznym zwrotem długu wobec tych, którzy dali życie i ziemię, by zapewnić ciągłość istnienia. Święto Dziadów nie było pojedynczym dniem żałoby, ciemną wyspą na mapie roku. Było cyklem, rytmem wpisanym w kalendarz przyrody, oddechem ziemi, który powracał z niezmienną regularnością. Była to seria spotkań powtarzających się kilka razy w roku, zawsze w tych magicznych, przełomowych momentach przesileń i równonocy, gdy granica między światem żywych a światem zmarłych stawała się najcieńsza, najbardziej przepuszczalna, niczym poranna mgła nad łąką. Dziś pamiętamy tylko jesienne dziady, ale dawniej obchodzono je wielokrotnie w ciągu roku, gdy światy stykały się ze sobą w rytmie przyrody. Wyobraźcie sobie wiosnę. Ziemia odmarza, pękają lody, a spod resztek śniegu wychyla się pierwsze, nieśmiałe zielone źdźbło. To był czas wiosennych dziadów, radosnego powitania przodków, by cieszyli się wraz z żywymi odradzającym się światem. Zapraszano ich, by spojrzeli na świeżo zaorane pola, by tchnęli swoją moc w zasiane ziarno. Był to obrzęd nadziei, święto życia, które zwycięża zimowy mrok. A potem przychodziła jesień. Zbiory były już w spichlerzach, pola ogołocone, a dni stawały się coraz krótsze i chłodniejsze. To był czas dziadów jesiennych, najważniejszych, najbardziej uroczystych. Czas podziękowań za plony, za opiekę, ale też czas głębokiej zadumy i przygotowania na symboliczną śmierć natury, na długie noce zimy. To właśnie te jesienne obrzędy najmocniej wryły się w naszą pamięć, bo niosły w sobie ciężar ostateczności i powagi, a w ich trakcie granica między światami zdawała się zacierać niemal całkowicie. Miejsca tych obrzędów były starannie wybrane, nigdy przypadkowe. Musiały być graniczne, liminalne, musiały być progami. Najświętsze i najpotężniejsze były oczywiście cmentarze i prastare kurhany, porośnięte mchem i korzeniami starych drzew. To były dosłowne domy zmarłych, ich wieczne domostwa. Tam, wśród milczących kamieni i szumu wiatru w nagich gałęziach, kontakt był najłatwiejszy, niemal namacalny. Żywi przychodzili tam jako goście, stąpając cicho i mówiąc szeptem, by nie zakłócić spokoju gospodarzy. Ale duchy gromadziły się też na rozstajach dróg, w miejscach niepewnych, gdzie ścieżki się krzyżują i gdzie trzeba podjąć decyzję.
Były to naturalne portale, punkty, w których energie świata żywych i umarłych przenikały się swobodnie. Sam dom rodzinny w tę jedną świętą noc również stawał się przestrzenią sakralną. Jego sercem było palenisko, ogień, który płonął nieprzerwanie od pokoleń, stanowiąc symboliczną i dosłowną więź z przodkami, którzy grzali przy nim dłonie. W niektórych tradycjach udawano się do bani, czyli łaźni parowej, miejsca ostatecznej transformacji. Wyobraźcie to sobie. Gęsta, gorąca para zacierająca kontury świata, syk wody na rozpalonych kamieniach, zapach ziół. Tam, w tym wilgotnym półmroku, gdzie spotykały się żywioły ognia i wody, ciało i dusza ulegały oczyszczeniu. Człowiek, obmyty i bezbronny, stawał się bardziej podobny duchom. Jego zmysły wyostrzały się na to, co niewidzialne. W każdym z tych miejsc, czy to na wietrznym kurhanie, czy w parnej bani, chodziło o to samo. O świadome stanięcie na progu. O znalezienie się w punkcie pomiędzy, na granicy między światłem ogniska a bezkresnym mrokiem lasu, między ciepłem domowej izby a przeszywającym chłodem jesiennej nocy, między światem żywych, oddychających, a światem tych, którzy czekają tuż za cienką zasłoną ciszy. Posłuchajcie więc, jak wyglądał ten obrzęd, jak biło jego serce w rytmie jesiennej nocy. Wyobraźcie sobie, że zapada zmierzch, nie gwałtownie, lecz powoli, jakby świat zanurzał się w chłodnej, atramentowej wodzie. Wiatr, niczym niewidzialny żałobnik, szarpie ostatnie zeschłe liście z nagich gałęzi, a ich szept jest jedyną muzyką tej godziny. W izbie ucichły wszystkie codzienne sprawy. Odłożono narzędzia, umilkły rozmowy, nawet dzieci, czując wagę chwili, przysiadły cicho w kącie. Panuje cisza tak głęboka, że słychać trzask płomienia na palenisku i bicie własnego serca. Wtedy głowa rodu, najstarszy mężczyzna, ten, który pamiętał imiona dziadów swoich dziadów, wstawał. Nie spieszył się. Każdy jego ruch był nasycony znaczeniem. Podchodził do drzwi, ciężkich, drewnianych, które oddzielały ciepło domu od chłodu i mroku świata. Kładł na nich dłoń, czując pod palcami słoje drewna, które pamiętały inne zimy, inne noce, i otwierał je na oścież. Do izby wkradał się zapach wilgotnej ziemi i lodowate tchnienie nocy. I wtedy, w tym otwartym progu, na granicy światów, padały słowa. Szeptem, który niósł się dalej niż krzyk, lub głosem donośnym i czystym, by usłyszeli go ci, którzy nadchodzą z daleka. Po imieniu wzywano tych, którzy odeszli.
Święci dziadowie, ojcowie nasi i matki, prosimy was, chodźcie do nas na wieczerzę.
To nie było zaklęcie rzucane w mrok. To było zaproszenie. Akt najwyższej gościnności, w którym miłość była silniejsza od strachu, a pamięć otwierała portal między światami. W izbie czekał już stół, nakryty czystym płótnem, a na nim puste miejsce, nakrycie dla najważniejszego, niewidzialnego gościa. Czekało na niego krzesło, czekał talerz, czekała cisza pełna oczekiwania. W powietrzu unosił się gęsty, odświętny zapach potraw, z których każda była opowieścią, symbolem, modlitwą. Na środku, w glinianej misie, spoczywała kutia, gotowane ziarna pszenicy, twarde i obiecujące, symbol wiecznego odrodzenia i cyklu życia, który biegnie od grobu do spichlerza. Wmieszano w nią czarne nasiona maku, nasienia snu, śmierci i zaświatów, małe bramy do krainy Nawi, a wszystko to polano obficie złotym, płynnym miodem, obietnicą słodyczy w wiecznym życiu, darem od pszczół, istot granicznych, które znają tajemnice obu światów. Obok leżał ciężki bochen chleba obrzędowego, pachnący dymem i pracą rąk, znak dostatku i nierozerwalnej wspólnoty rodu, którym dzielono się z tymi, którzy zasiali pierwsze ziarna na tej ziemi. Na stole leżały też jajka, malowane lub czyste, gładkie i doskonałe w swej formie, w których drzemie tajemnica kosmicznego początku, cichy, potężny symbol życia w najczystszej postaci. Zanim jednak żywi dotknęli jedzenia, zanim ktokolwiek podniósł do ust łyżkę, należało nakarmić gości. Ten gest był sercem całego obrzędu. Pierwsza, najpełniejsza łyżka kuti. Pierwszy, odłamany palcami, a nie cięty nożem kawałek chleba, pierwsze krople miodu pitnego. Wszystko to ofiarowywano dziadom. Kładziono te dary z szacunkiem na mogiłach, by ziemia przyjęła je wprost. Wrzucano w ogień, by z sykiem i słodkim dymem uniosły się w górę, stając się strawą eteryczną. Lub odkładano na specjalny gliniany talerz, który stał nietknięty aż do rana, strzeżony przez milczenie domowników. A na zewnątrz, na cmentarzyskach i rozstajach, płonęły wielkie ogniska, jak gwiazdy, które zstąpiły na ziemię. Ich blask miał ogrzać dusze, zmęczone chłodem zaświatów, i oświetlić im drogę do domu. Ogień był też strażnikiem. Jego płomień odstraszał te byty, które nie zostały zaproszone, te błąkające się samotne duchy bez rodziny i bez domu. Cały ten czas był czasem świętej ostrożności. Poruszano się powoli jak w gęstej wodzie, każdy krok stawiano z namysłem. Obowiązywały surowe zasady, których nikt nie śmiał łamać, bo stawką był pokój żywych i spokój zmarłych.
Nie wolno było hałasować ani wykonywać gwałtownych ruchów, by nie spłoszyć przybyłych, delikatnych jak oddech gości. Ze stołu i z izby chowano wszystkie ostre narzędzia, noże, igły, szydła, bo wierzono, że niewidzialną duszę, eteryczną, lecz wciąż w pewien sposób materialną, można przypadkiem zranić, zadać jej ból, który będzie trwał wiecznie. Nie zamiatano izby w stronę drzwi, by niechcący nie wymieść gościa, który mógł przysiąść w kącie, ciesząc się ciepłem i obecnością bliskich. A wylewając pomyje za próg, zawsze szeptano ciche, pełne troski ostrzeżenie: duszyczki, odsuńcie się. To nie był strach. To był szacunek tak głęboki, że stawał się czułością. Przekonanie, że niewidzialni są pośród nas, realnie obecni i należy im się cześć, opieka i delikatność. Nad wszystkim tym czuwał guślarz, wioskowy mędrzec, który znał prastare pieśni i formuły. Jego oczy widziały więcej niż oczy innych. To on był przewodnikiem, tym, który trzymał w dłoniach niewidzialne nici łączące światy. To on otwierał bramę i dbał o to, by przed pierwszym pianiem koguta, przed pierwszym bladym świtem na wschodzie bezpiecznie ją zamknąć, odprowadzając nasycone i ugoszczone dusze w pokoju z powrotem do ich krainy. W tym świętym dramacie istnieli pośrednicy, ludzie mosty, którzy z niezwykłą odwagą potrafili stać jedną nogą w świecie żywych, a drugą w krainie cieni. Byli żywą granicą, tłumaczami szeptów niesionych przez wiatr. Pierwszym z nich był guślarz, nazywany też w różnych krainach kołdunem lub wiedunem. To on był mistrzem ceremonii, jej cichym sercem. Nie wyobrażajcie sobie jednak dramatycznego czarownika, jakiego znamy z literatury, rzucającego w ogień zioła z teatralnym gestem. Często był to cichy, wioskowy starzec, o twarzy pooranej zmarszczkami jak ziemia bruzdami, który dźwigał na swoich barkach niemal niewidzialny, lecz ogromny ciężar prastarej wiedzy. Znał imiona zapomniane przez innych, znał pieśni, których melodia potrafiła ukoić niespokojne dusze, znał gesty, które otwierały i zamykały niewidzialne wrota. Wiedział, jak zaprosić, by nie urazić, a co ważniejsze, jak pożegnać, by goście odeszli w pokoju nasyceni i uszanowani. Jego autorytet nie płynął z magicznych sztuczek czy wzbudzania strachu, lecz z głębokiego, pokoleniowego zrozumienia praw rządzących oboma światami. Gdy jednak stary porządek zaczął ustępować nowemu, gdy uczty na grobach stały się zakazane i piętnowane jako pogaństwo, z potrzeby przetrwania narodziła się inna, niezwykła postać – dziad proszalny.
Wędrowny żebrak, człowiek bez ziemi i bez domu, którego imię dziad było przecież tym samym słowem, którym określano przodka. Ten językowy splot jest kluczem do zrozumienia cudu, jaki się dokonał. Tych ludzi stojących wiecznie na progu społeczności, żyjących z jałmużny, zaczęto postrzegać jako żywych przedstawicieli tamtego świata. Byli posłańcami, którzy przybyli z daleka, niosąc na sobie pył wielu dróg i echo wielu opowieści. I tak narodził się nowy, genialny w swej prostocie rytuał. Ugoszczenie i nakarmienie żebraka było równoznaczne z nakarmieniem własnych dziadów. Chleb podany jego spracowanej dłoni był chlebem złożonym na mogile. On zaś, w zamian za jadło i jałmużnę, ofiarowywał to, czego wymagała nowa wiara, cichą, żarliwą modlitwę za dusze zmarłych. I w ten sposób stary obrzęd znalazł sposób, by przetrwać, ukryty w geście chrześcijańskiego miłosierdzia, jak najcenniejsze ziarno schowane w ziemi. Dziad proszalny stał się doskonałym pomostem, postacią, która godziła dwa światy, zaspokajając potrzeby obu i rozwiązując kulturowy konflikt w jednym świętym akcie pamięci i współczucia. Historia dziadów to opowieść o niezwykłej sile przetrwania, o korzeniach tak głębokich, że żadna burza nie była w stanie ich wyrwać. Gdy nowa wiara, z krzyżem w dłoni i słowem pisanym w sakwach, zaczęła obejmować słowiańskie ziemie, jej wzrok padł na dawne rytuały. Synody kościelne, głosem biskupów i kapłanów, surowo zakazywały pogańskich uczt na grobach, głośnych, rozdzierających serce lamentów i palenia ogni, które rozświetlały mrok cmentarzy. Uznawano to za zabobon, za bałwochwalstwo, za niebezpieczną rozmowę z cieniami, podczas gdy należało rozmawiać ze światłością. Ale potrzeba pamięci, potrzeba fizycznej, namacalnej więzi z tymi, którzy odeszli, była zbyt głęboko wrośnięta w ziemię, w rytm pór roku i w bicie ludzkich serc, by dało się ją wykorzenić mieczem czy dekretem. Była jak rzeka, która napotkawszy tamę nie znika, lecz szuka nowego koryta. Kościół, widząc, że nie jest w stanie zniszczyć tej potężnej tradycji, postanowił ją oswoić, ochrzcić, nadać jej nową twarz. Ustanowiono Dzień Zaduszny, 2 listopada, jako święty czas modlitwy. Oficjalnie miał on skanalizować tę ludową, pierwotną pobożność w stronę dogmatycznie akceptowalnej modlitwy za dusze cierpiące w czyśćcu. Ludzie mieli już nie karmić przodków, lecz modlić się o ich zbawienie. W praktyce jednak doszło do cichego zespolenia, do niezwykłego, trwającego wieki aktu dwojewieria.
Stare rytuały nie umarły, nauczyły się mówić nowym językiem, nauczyły się nosić nowe chrześcijańskie maski, pod którymi wciąż biło prastare serce. Prastare, huczące ogniska, palone na kurhanach, by ogrzać zziębnięte dusze i wskazać im drogę, skurczyły się, ucywilizowały, zamieniły w ciche, drżące płomyki zniczy i świec na chrześcijańskich mogiłach. Ale ich najgłębszy sens pozostał ten sam. Dać światło i ciepło powracającym wędrowcom z zaświatów. Ofiara zjadła i napoju, składana wprost na wilgotną ziemię grobu, ten akt bezpośredniej komunii, zamieniła się w jałmużnę dla dziadów proszalnych, którzy cierpliwie czekali pod kościelnym murem, stając się żywymi naczyniami dla ofiary. Zmieniły się gesty, zmieniły się słowa. Pogańskie imienne wezwanie zastąpiła chrześcijańska modlitwa za wszystkich wiernych zmarłych. Ale intencja, ten centralny, potężny impuls pozostała nienaruszona. Nakarmić, ogrzać, wspomnieć i utrzymać świętą więź. Najdłużej, w najczystszej, najbardziej archaicznej formie obrzęd ten przetrwał na wschodzie, na Polesiu i Białorusi, gdzie niedostępne lasy i rozległe bagna, niczym najwierniejsi strażnicy, przechowały szept prastarej mądrości. Ale jego echa rozbrzmiewały wszędzie, ukryte w prostych, codziennych gestach, w smaku wigilijnej kuti, w pustym miejscu przy stole, w głębokiej, niewytłumaczalnej wierze, że tej jednej, jedynej nocy w roku nasi bliscy naprawdę wracają, by ogrzać się przy ogniu naszej pamięci. I tak opowieść o dziadach staje się opowieścią o nas. O ogniu, który wciąż płonie, choć zmienił swoją formę. O uczcie, która trwa, choć potrawy podajemy już nie na grobach, lecz na rodzinnych stołach. Dziady to coś więcej niż dawny obrzęd. To most rzucony przez mrok czasu, łączący pokolenia. To akt miłości i pamięci, który udowadnia, że są więzi silniejsze niż śmierć i potężniejsze niż zapomnienie. Gdy w tę jesienną noc zapalicie świecę na grobie kogoś bliskiego, gdy w ciszy przywołacie jego twarz, jego głos, wsłuchajcie się w siebie. Może poczujecie echo tamtych nocy, echo szeptu, którym zapraszano do domu tych, którzy nigdy tak naprawdę nie odeszli, bo dopóki pamiętamy, oni są niewidzialni, ale obecni, czekający na nasz szept, na nasz płomień, na naszą pamięć, która jest dla nich najcieplejszym domem. Dziękuję, że słuchaliście razem ze mną głosów dawnych czasów. Jeśli chcielibyście usłyszeć kolejne, zasubskrybujcie Prastare Szepty i pozostańcie z nami.